Siema, siema, kolejny dzień, więc jak zawsze, Duele GeoGuessr i bez przedłużania lecimy. Okej, no to od razu szwedzkie znaki. Eee, I tak, szukamy drogi. sześć, trzy. Dwucyfrowe to chyba są takie tak trochę losowo rozmieszczone. Co, mam szukać tych dwusetek? O, dwa, cztery, pięć, to chyba jestem blisko, dwa, cztery, cztery gdzieś muszę znaleźć, albo będę szukał miejscowości. Orebro. Dobra, nie widzę, może drogi poszukam. Jednak już dwa, trzy, trzy. A tu już tu jest większa liczba. dwa, cztery, trzy. Okej, mogłem w sumie dać tam trochę wyżej. O. Okej, no mamy czarne auto, są czarne naklejki, czyli jesteśmy oczywiście w Malezji na półwyspie. Ale chyba żadnego lepszego info to tutaj nie będzie. Więc chyba po prostu najlepsze, co mogę zrobić, to jest kliknąć ten środek. No, małe punkty. Jedziemy pick-upem. Tak, no żółta blacha, więc to mógłby być Oman albo Namibia. Myślę, że w sumie bardziej Namibia, bo po której jedziemy, to trzeba ogarnąć po lewej, dobra. I co? To myślę, że klikamy sobie stolicę. Dobra. Góry na północ. Czy to pasuje? To coś tam niby jest. Okej, no trafiłem. Szkoda, że bez mnożnika, bo by razy jeden i pół wystarczyło, <laughs> żeby tutaj już wygrać. Ale dobra, dobry start. I niemiecki bollard. Dobra, chyba sobie losowo kliknę. O, okej, on losowo nie klikał, tylko coś znalazł. A, Wiesenberg, no to tam było gdzieś napisane. Ale uznałem, że nie szukam. A czy tego szukać? Jest sens. Czy jest tu coś może większego? Średnio. I też nie wiem, czy ta jedynka to jest numer drogi, czy co to jest. Chyba to nie jest żaden numer drogi. Nawet nie wiem, czy to są miejscowości. <laughs> Nic nie wiem. Ale kraj łatwo rozpoznać po tych pasach takich czerwono-białych poziomych. Bardzo często są też te tabliczki z nazwami ulic, zawsze są takie, czyli po prostu niebieskie tło, biała obwódka, biały tekst.
No i dobra, troszkę bliżej jestem. I co, no jedziemy po lewej chyba. No tak, jedziemy po lewej, czyli raczej mamy Malezję. Chociaż nie, żółta linia. Pomyślałem o Malezji, ale no z tą żółtą linią to tak średnio. Albo to jakiś troll, no bo nie wiem, szewrony by mi pasowały. Alaron. To jest prowincja? Okej, no mamy tutaj blachę z Indonezji. Więc to już ma trochę więcej sensu. Sanga, nie mam pojęcia, co to jest. No tak, nie ma tych dachówek niby to z Javy, więc Java to to nie będzie. Nie wiem, czym jest Palaran. Dobra, no chyba będę klikał Sumatrę. Chociaż z taką czerwoną ziemią to nawet nie wiem, czy to by nie były te wyspy. Bo to by tłumaczyło, czemu pomyślałem o Malezji. Jeśli to były te wyspy, no ale nie widzę nic takiego. A, Kalimantan. Okej, no to on z Malezji jest bliżej i mi trochę zabrał. No i Nigeria. To tu muszę jakąś nazwę prowincji szybko gdzieś wyczaić. O ile je pamiętam jeszcze, ale myślę, że powinienem. No nie mogę nic znaleźć, co jest? No i sobie w shitcam wjechałem, świetnie. Mogę z powrotem? Dziękuję. Nie wiem, nic nie mam. Boję się, że on coś ma, bo przez tyle czasu to niby nie powinno być problemem, zwłaszcza w mieście coś znaleźć. A jakoś tak jadę, jadę i dosłownie nic nie ma. Oj, teraz z tą kamerą to na pewno mi się ułatwi poszukiwania. O. Ja nie wiem, czy on szuka już dokładnego pięć ka, czy tak jak ja nic nie znalazł. Okej, no kliknął. Tam jakaś palma, czy się tym sugerować? No mogę pójść trochę bardziej południowo. Okej, no... Było to jakieś Jambutu, no było. Ja nic nie znalazłem, jak, jak mówię, no... No i to jest to właśnie to szczęście w movingach, no ale teraz gramy N M P Z-a. No i Shitcam, no i India. Palma kokosowa, czyli raczej bardziej południe albo jakieś wybrzeże. Języka za bardzo nie widać, chociaż tam coś jest napisane. Ale dobra, zagesuję i podobna odległość.
No słupy z Indonezji. Jakie mamy palmy? No mamy kokosowe na pewno. Chyba nic więcej. Nie wiem, czy nie, klik, nie kliknę jakiegoś Kalimantanu tak, żeby bezpiecznie było. Bo to może być w sumie wszystko. A i tu był nawet Kalimantan, dobra. Kanada? W sensie jakaś British Columbia, coś takiego z tymi górami? Głupota, bo w sumie te drzewa takie o te tutaj bardziej wschodnie. No ale nie chcę tu wschodu klikać. No i dobrze. Stany chyba? Słupy niby drewniane, to by się zgadzało. Chociaż te drzewa takie bardziej południowe są. No nawet jeszcze bardziej. No i tu pomyślałem o Meksyku. Słońca za bardzo nie widać nigdzie. Chociaż cień pada tak może lekko na południe, co jest dziwne. Nie wiem, no mi się wciąż wydaje, że to jest Meksyk. No bo jeśli nie Meksyk, to co? No Kolumbia to nie będzie, Ekwador tym bardziej. Brazylii też bym tu nie widział, jak już to jakaś bardzo dziwna Argentyna, ale wątpię. Nie, no powinien być Meksyk. No bo Peru też to nie będzie. Nie powinno być przynajmniej. Nie wiem, no niepokoi mnie trochę to słońce. Ale dobra, to był Meksyk. Wow. To tutaj dowalili rundkę. W jakimś pyle jesteśmy, no raczej Rosja. Mamy długą antenę, szkoda, że odbitą po prostu i tu jest przód auta tak naprawdę. Góry taka trochę Kamczatka. No ale to nie pasuje mi to. Mogły to być te góry niby. Czy Kaukaz? A może Kaukaz? No nie, i czemu zmieniałem? Czemu zmieniałem? <laughs> A już bym wygrał. I co, cień tak niby bardziej na południe idzie. Skoro tak, to półkula południowa powinna być. Czyli Nowa Zelandia. Chociaż na początku pomyślałem o nawet jakiejś Irlandii, ale no... Nie no, chyba tą zelkę kliknę. A, Australia. No to G G.
No i teraz no move. Dobra, no od razu czarna naklejka tam widać, czyli jesteśmy gdzieś w Malezji na półwyspie. Więc tutaj taka runda raczej skip. Okej, no jednak trochę mu zabrałem. Chyba nie widział naklejki. Kwadratowy niby... Ale jest z tym takim wcięciem jak w Chile, no bo to jest Chile. Dobra. Na początku o czym innym pomyślałem, ale nawet nie będę mówił. <laughs> No nie, no myślę, że tutaj Santiago taki nawet spoko guess. No, może minimalnie wyżej. I tutaj bym raczej klikał Brazylię. Słońce tak lekko bardziej na północy, co by się zgadzało. Trzcina chyba. A trzcina to jest głównie São Paulo i jakieś Alagoas. Albo Sergipe, w sumie nie pamiętam. A to mi nie wygląda tak południowo jak São Paulo. Więc nie wiem, czy nie klikać nawet właśnie tutaj tej północy. Chyba że walnę głupoty i to będzie São Paulo. Ale nie wiem, bardziej północno mi to wygląda. Też słup bez wsporników, więc właśnie ta północ miała więcej sensu. I no, przeciwnik dał Meksyk, więc tutaj spora przewaga się zrobiła. Jedziemy sobie po lewej, pewnie jakaś Indonezja. Tutaj dużo dachówek, więc jeśli Indonezja, to bym dawał Javę. Sporo ryżu też rośnie, to by się zgadzało. No dobra, pójdę w to. I tutaj praktycznie bez punktów. No i Tajlandia. Też mogę spuszować. No bo tak, jest kwadratowy słup. Okej, to była północ. E, kwadratowy słup i miał kropki na całej wysokości, więc Tajlandia, gdyby były kropki tylko na górze, to Sri Lanka wtedy. Poza tym też była taka zielona tablica jakaś informacyjna. I język tajski oczywiście. A dobra, jak to nie jest Buriatia, to się zdziwię. Jakoś tak się ten region nazywa. Nie wiem, po prostu mi wygląda. Jak to nie będzie tam, to trudno się mówi, ale myślę, że to jest tam. No i też to wiedział. Mamy czarne auto z krótką anteną, raz owinięto dookoła. Ogólnie ta antena to tak, Kolumbia, Ekwador, Meksyk i Brazylia. A skoro auto jest czarne, to raczej bym klikał Kolumbię. Nie wiem tylko gdzie dokładnie. Dobra, jestem bliżej i to wystarczy. G G. No i dobra, to by było na tyle, więc jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i suba i widzimy się w kolejnych filmach. Siema.